Siemano, z tej strony Aniol Smierci. W poprzednim poradniku pokazywałem wam, jak zainstalować poprawnie Sony Vegasa Pro 11. Dzisiaj zajmiemy się, no ogółem zobaczymy, co on ma. Spróbujemy jakieś intro zrobić może. No chyba spróbujemy. No. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dzięki za wszystkie komentarze i łapki. Dobra, tak wygląda nasz Sony Vegas. Tu mamy różne opcje. Projekt Media, Explore, o kurde, nie mogę tego wymówić, przepraszam. Transmissions, Video FX, Media Generators, no i tyle. Nas dzisiaj będzie interesowało Transmissions, Video FX i Media Generators. Dobrze. W Transmissions znajdują się takie przejścia. Można sobie zobaczyć, które wam się podoba, które nie. No, są dosyć fajne. Co niektóre. Dobra, i mamy tutaj taki pasek, o ile zauważyliście. Klikamy na niego prawym i mamy takie dwie opcje do wyboru. Audio track i video track. No, audio track to czyli do muzyki, wideo to wiadomo do wideo. Ja sobie dzisiaj zrobię dwa wideo. Dobra. I na jednym tutaj górnym bierzemy prawym Insert Text Media. Tak, tutaj wpisujemy swój tekst. Na przykład elo. No i zmieniamy czcionkę. Ja na przykład mam ściągniętą z internetu Crazysa. Dobrze. Kolor. Tam obojętnie jaki ja sobie wezmę. Dobra, i tutaj macie jakieś opcje, możecie się pobawić, obwódki, nie obwódki, położenie. Oj, oj, oj. Co tu jeszcze mam? A to jest obwódka. Outline, czyli obwódka. Ja na biało sobie wybrałem. Co tu jeszcze więcej? No i tutaj tam można sobie zobaczyć, co to daje, opcje. Dobrze, mamy. Ale przykładowo nam się nie podoba czarne tło. Jak to zrobić, żeby własne tło wstawić? Otóż wpisałem przykładowo w Google teksturka do, nie, Minecraft, przykładowo. Grafika. Albo nie wiem, teksturka do Sony Vegas No i mamy tutaj jakieś fajne Jan Tom ściągniętą. Czyli po prostu jak mam ją na pulpicie, zapiszę jako oczywiście, tam jako obraz normalnie. Mam ją ściągniętą, czyli przesuwam ją, biorę ją do Sony Vegasa i stawiam w drugą ścieżkę. Tak, jest. I teraz tutaj, gdzie możemy tak zrobić, czyli do 10 sekund, ile to dobrze wiem. I tak, tutaj co ja miałem? Położenie. Tutaj jest położenie, track motion, czyli położenie. Tak. Nie wiem, co tu jest, raczej to jest kolory. Zmniejszenie. Nie, chciałem po prostu zobaczyć, co i jak tutaj. Nie, tam nic nie musicie robić, jednak źle wprowadzam was w błąd, tam niechcący, przepraszam. No stop, no. Dobra. Zobaczcie, jaki fajny efekt wyjdzie, jak tutaj naciśniemy na Compositing Mode. I przepraszam, mój angielski jest bardzo słaby. No i na 3D Source Palette. Jakby tak się zmieniło. Jakbyśmy zmienili to jeszcze. Tak dziwnie rozmazany. Czyli ja wam polecam tutaj wziąć na screen. Czyli zdjęcie. Dobrze, mamy to. A chcemy coś zrobić fajnie z tym napisem. Ja myślałem na przykład sobie wylot tego napisu z góry zrobić. Czyli szukam w Transitions. Tak, na przykład, nie wiem, wylot z góry. Gdzieś tutaj powinien być. Nie wiem. Przepraszam, zaraz szukam. O, jest taki. O, jest tutaj. No i przeciągamy ten Trouble In, przykładowo to jest 3D Flynn On. Tak, i tutaj przed tym, gdzie mamy napis, puszczamy. Nie musimy tu nic zmieniać. Naciskamy play. I jest git. Teraz można zrobić takie coś, że kawałek to się przesunie i teksturka będzie wchodziła na przykład.
Na przykład tak, o. Teraz tak zrobię. Tak. I jest git. Dobra, to jest wszystko z tego. Teraz muzyczka. To nie wiem, ja tam jakąś przykładową muzę wezmę paktofoniki. Przeciągamy ją. I tutaj puszczamy. Tworzy nam się audio track. Przycinamy do naszego intra. I puszczamy. Jeszcze można takie coś zrobić jak coś typu znak wodny, że zaraz wam pokażę. O. Gdzieś tutaj mam takie coś. Tak, muszę na szybko. Ines Raft. Dokładnie 10 na 10 przykładowo. Szukaj. 50 na 50 szukaj. Dobra, przykładowo to. Też przeciągam to. O. Do Sony Vegasa. I gdzieś tutaj przykładowo chcę. Puszczamy. Patrzymy, jak to wychodzi. I jak widać, nam się takie coś zrobiło. Musimy to zmienić na screen, czyli tak, i zmniejszyć. Czyli tutaj klikamy i zmniejszając fotkę dajemy to tu i do którego. Możemy tu akurat nie tylko musimy to dać koniecznie, czyli w pewnym, zaraz poczekajcie, w pewnym momencie możemy dać swój tutaj nick. Przykładowo, nie wiem, Aniol w tym rogu będę miał na czerwono. No i wychodzę z tego. Wychodzę. O. No i jak, dobra, play. Oj, oj, coś się. O. No i patrzcie. No i z tym też się wiąże, że z tym też możemy coś zrobić. Czyli nie odlatuje. Na przykład coś z flashem. O.
No i zobaczmy, jak to wszystko wychodzi. No i koniec. No i tyle na ten temat co do intra. Jak zapisujemy to? Zapisywanie jest banalnie proste. Wystarczy wejść w file. Jeszcze raz wam pokażę. File, render as. Szukamy pozycji Video for Windows AVI. Klikamy dwa razy na niego. Raz klikamy na HD 1080-60 i YUV i klikamy render. Tak, to mnie zapytało, bo ja miałem drugi ten z tą samą nazwą i czy podmienić mnie pytało. Wziąłem oczywiście tak. No i tyle na ten temat. Łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się, czekajcie na kolejny odcinek. Na razie, elo.